Cześć, otrzymałem do testów dwa nowe interfejsy firmy Native Instruments, Komplete Audio jeden i Komplete Audio dwa. Oferują wyśrubowane parametry oraz bardzo bogaty pakiet oprogramowania. I to już w cenie około czterystu złotych za model jeden oraz około pięciuset pięćdziesięciu złotych za model dwa.
Jeśli chciałbyś tworzyć muzykę w oparciu o komputer, masz laptopa, to w pewnym momencie dojdziesz do wniosku, że interfejs audio tak czy siak jest Ci potrzebny, żeby poprawić jakość dźwięku, żeby zminimalizować opóźnienia, wreszcie, żeby móc nagrać jakieś dźwięki przez mikrofon, czy też jakiś zewnętrzny syntezator. No, ten interfejs oferuje też wejście w świat oprogramowania Native Instruments, więc w zasadzie wystarczy, że dokupisz do niego klawiaturę tego typu, na przykład M trzydzieści dwa, mniejszy model ze zmniejszoną klawiaturą, niecałe czy około pięćset złotych, więc za niecałe tysiąc złotych masz kompletne w zasadzie środowisko, kompletne studio muzyczne, interfejs, klawiaturę i oprogramowanie. Niczego więcej na początek nie będziesz potrzebować.
Urządzenie łączymy z komputerem za pomocą kabla U S B i w zasadzie już możemy cieszyć się profesjonalną jakością dźwięku. Nowe przetworniki mogą rejestrować dźwięk z rozdzielczością nawet stu dziewięćdziesięciu dwóch kiloherców, a więc dźwięk no, poza zakresem naszego słyszenia, no ale dzięki temu to odwzorowanie fali w cyfrze jest już bardzo bliskie temu, co mamy w domenie analogowej, w high-endowych urządzeniach, po prostu bardzo precyzyjne. No i oczywiście dwadzieścia cztery bity dla kogoś, kto nie ma interfejsu, to standard. W zasadzie, jeżeli próbowaliście rejestrować dźwięk za pomocą takiego rejestratora w szesnastu i dwudziestu czterech bitach, natychmiast usłyszycie różnicę, jest większa szczegółowość, większa dynamika, także to jest coś, w co warto inwestować, jeżeli chcecie rejestrować instrumenty, głos i tak dalej. Urządzenia współpracują z sześćdziesięcioczterobitowymi systemami Windows dziesięć oraz Mac O S dziesięć dwanaście lub nowszymi. No i do pełnego wykorzystania ich możliwości, a w zasadzie możliwości dołączonego oprogramowania, producent zaleca procesory i pięć lub podobne oraz cztery gigabajty ramu. Instalacji oprogramowania służy taka specjalna aplikacja, która nazywa się po prostu Native Access. Wystarczy tutaj wprowadzić numer seryjny, no i w zasadzie można już instalować oprogramowanie. To się dzieje w zasadzie automatycznie. Oczywiście mam tego oprogramowania tutaj więcej. No i jeżeli chodzi o dołączone oprogramowanie, to jest tego naprawdę bardzo dużo, bo tak, mamy między innymi syntezator Monarch. Bardzo fajny syntezator, któremu zresztą poświęciłem niedawno na swojej stronie pełny kurs. Mamy też kilka bardzo dobrych efektów, między innymi fajny kompresor typu V C A, mamy rozbudowany pogłos, replika oraz phaser Phases. Mamy też pełną wersję oprogramowania Maschine z nieco ograniczoną biblioteką, stąd nazwa Essentials. Jest to sekwencer, do którego obsługi służą właśnie dedykowane kontrolery takie jak Maschine, ale możemy je także obsługiwać za pomocą myszki. Oprócz tego Ableton Live Lite, czyli taka ośmiościeżkowa, ośmioscenowa wersja tego popularnego programu. Oczywiście pakiet Komplete Start, znów kilka tysięcy barw rozłożonych pomiędzy różne instrumenty wirtualne i romplery.
Pakiet startowy, jeżeli chodzi o portal sounds kropka com, z którego możemy pobierać dźwięki, zdaje się dwa miesiące, oraz oczywiście voucher na zakupy w sklepie Native Instruments. Na pierwszy rzut oka od razu widać minimalistyczne wzornictwo. Konstrukcja jest bardzo zwarta, potencjometry i złącza dobrze osadzone, zatem to robi bardzo dobre pierwsze wrażenie. No i tak Komplete Audio jeden wyposażono w jedno wejście mikrofonowe z zasilaniem Phantom, zatem można do niego podłączyć każdy rodzaj mikrofonu oraz jedno wejście instrumentalno-liniowe. Jego impedancję w zależności od tego, czy chcecie podłączyć gitarę czy syntezator, można zmieniać za pomocą przełącznika. Komplete Audio dwa natomiast wyposażono w dwa uniwersalne złącza typu combo. Oznacza to, że można do nich podłączyć zarówno gitarę, syntezator, jak i mikrofon. No i zasilanie Phantom wykorzystywane przez mikrofony pojemnościowe jest tutaj załączone dla obu torów łącznie. Wzmocnienie możemy regulować osobno dla każdego z wejść. No i w ocenie sygnału pomagają tutaj mierniki wysterowania umieszczone właśnie na górnej płycie. Bardzo pomocna sprawa. Oba interfejsy wyposażone są w wyjście słuchawkowe z regulacją wzmocnienia oraz dwa wyjścia, z tym, że w przypadku modelu jeden wykorzystano niesymetryczne złącza R C A, a w przypadku modelu dwa dwa złącza symetryczne T R S, czyli po prostu duży jack. Myślę, że dla większości użytkowników nie będzie miało znaczenia w ogóle żadnego, czy to jest złącze symetryczne, czy niesymetryczne, ale o różnicach pomiędzy tymi interfejsami, interfejsami i złączach powiem jeszcze za chwilę w dalszej części. No i mamy też oczywiście duży, płynnie przystrajany potencjometr, który pozwala nam regulować, e, głośność czy wzmocnienie sygnału na wyjściach. Interfejsy odznaczają się bardzo dobrymi parametrami. Dynamika wejść mikrofonowych, y, oraz liniowych sięga tutaj stu ośmiu i stu dziewięciu decybeli, to w obu wypadkach dla obu interfejsów. Jedyna różnica dotyczy dynamiki wyjść. Ta jest o pięć decybeli większa dla Komplete Audio dwa i wynosi sto sześć decybeli, odpowiednio dla Komplete Audio jeden wynosi sto jeden decybeli. W testach odsłuchowych jednak trudno było zauważyć jakąś istotną różnicę, o czym powiem jeszcze więcej za chwilę. Wykonane przeze mnie pomiary dla modelu Komplete Audio dwa potwierdzają tą specyfikację podaną przez producenta. Dynamika interfejsu rzeczywiście wynosi sto sześć decybeli, co daje wynik bardzo zbliżony do najlepszych produktów konkurencji w tym właśnie segmencie cenowym. E, wyniki są też bardzo podobne dla, dla innych częstotliwości, dla częstotliwości stu dziewięćdziesięciu dwóch kiloherców, e, i to też sprawdziłem. Świetny jest także wynik, jeżeli chodzi o separację kanałów, aż sto pięć decybeli, także to zwróciło moją uwagę, to jest więcej, także ta, e, separacja stereo i, i odwzorowanie planów stereo powinno być tutaj bardzo, bardzo dobre. Wrażenie robią także ultraniskie wartości zniekształceń harmonicznych, tutaj dopiero czwarta cyfra po przecinku. Nie ma zatem wątpliwości, to interfejsy profesjonalne.
To jest próbka zarejestrowana za pomocą Komplete Audio jeden oraz mikrofonu Audio-Technica czterdzieści czterdzieści. Tak jak widać, wzmocnienie ustalone zostało na około dwie trzecie. To jest próbka zarejestrowana za pomocą interfejsu Fireface U C oraz mikrofonu Audio-Technica czterdzieści czterdzieści przy umiarkowanym wzmocnieniu wynoszącym około trzydzieści decybeli.
To jest próbka zarejestrowana za pomocą mikrofonu Audio-Technica osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli się nie mylę, za pomocą interfejsu Fireface U C. To jest próbka zarejestrowana za pomocą mikrofonu Audio-Technica osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć oraz interfejsu Komplete Audio jeden przy wzmocnieniu wynoszącym, zdaje się, około trzy czwarte. I jeszcze jedna próbka, tym razem pełne wzmocnienie i mikrofon Audio-Technica osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, interfejs Komplete Audio jeden.
We never talk about what we feel deep inside. We never talk about what we feel. We never talk about what we feel.
Zatem pewnie jesteście ciekawi, jakie są różnice. Powiem szczerze, że w zasadzie nie byłem w stanie wychwycić jakichś istotnych różnic między interfejsem Komplete Audio jeden a Komplete Audio dwa. Przepinałem kable tak, aby nie zajmowało to więcej niż kilka sekund, słuchałem tych samych fragmentów nagrań i w zasadzie jeżeli chodzi o barwę czy, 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 czy brzmienie, one, one są praktycznie takie same. Odniosłem wrażenie, kiedy słuchałem tych takich nagrań bardziej akustycznych, jazzowych, że interfejs Komplete Audio jeden wyda-, wydał mi się odrobinę mniej szczegółowy. Natomiast to jest bardzo subtelna różnica, być może wychwyciłbym ją w blind teście, być może nie. Także jest to bardzo, bardzo, bardzo drobna różnica. Prawdopodobnie składa się na tą różnicę po prostu mniejsza o kilka decybeli, o pięć chyba dokładnie decybeli dynamika tego interfejsu względem modelu dwa. Kiedy natomiast porównywałem z brzmienie Komplete Audio dwa z, z kolei z brzmieniem przetworników czy interfejsu Fireface U C, interfejsu, który ma troszkę jeszcze lepsze parametry, choć to już dosyć stary model, to jedyną rzeczą, którą tak rzuciła mi się w uszy, to odrobinę większa taka otwartość w najwyższym paśmie tego brzmienia, czyli troszeczkę lepsze zachowanie transjentów i troszeczkę bardziej otwarta góra, ale naprawdę to bardzo subtelna różnica. Pianino, gitara, bas, czy też spójność tego basu, a także kontrola tego basu. To wszystko brzmiało identycznie w zasadzie na wszystkich tych trzech interfejsach, czyli na R M E U C oraz Komplete Audio jeden i Komplete Audio dwa. Także śmiało mogę powiedzieć, że Komplete Audio wykorzystałbym jak najbardziej do profesjonalnego miksowania. Nie obawiałbym się, to jest bardzo dobrze, dobre urządzenie i po prostu profesjonalny już poziom.
Kilka słów na temat wyjść. W przypadku niesymetrycznych wyjść, tak zwanych R C A, czyli powszechnie nazywanych cinchami, będziemy potrzebowali do monitorów zapewne takiej przejściówki na e, jacka monofonicznego. E, Jeżeli chodzi o połączenie właśnie symetryczne, no to taki właśnie kabel zakończony jackiem stereofonicznym. No i tak w kablach niesymetrycznych napięcie występuje pomiędzy właśnie jedną wiązką oraz masą czy ekranem. Natomiast w przypadku kabli symetrycznych ten sygnał czy napięcie jest pomiędzy dwiema żyłami. One są skręcone ze sobą, no i też pozwalają na znoszenie się ewentualnych zakłóceń, jakie mogą oddziaływać na ten kabel. Zatem generalnie są bardziej odporne na właśnie jakieś zewnętrzne czynniki zniekształcenia. Ale im krótszy kabel, im, im silniejszy sygnał, a sygnał liniowy jest sygnałem silnym, a i mówimy tu o odległości o co najwyżej kilku metrów do monitorów, tym mniejsze ma to tak naprawdę znaczenie. Ja przez długi czas podłączałem swoje monitory za pomocą kabli niesymetrycznych i nie zauważyłem pomiędzy tymi interfejsami różnicy. Podłączałem te moje wielkie monitory A P S-y, A E O N, zarówno kablami niesymetrycznymi, ten interfejs, jak i symetrycznymi. Nie zauważyłem też istotnej różnicy w głośności sygnału, także w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie będzie to dla Was miało istotnego znaczenia. Kable niesymetryczne oczywiście można z powodzeniem też wykorzystać do podłączania różnych instrumentów, pianina, gitary i tak dalej. Jeśli natomiast tworzysz podcasty, zapewne docenisz wysoką jakość toru mikrofonowego oraz niskie szumy własne tego urządzenia. No i uzyskasz zwykle lepszą jakość dźwięku niż za pomocą rozwiązań all-in-one, czyli mikrofonów U S B. Zwłaszcza że część z nich też pozwala rejestrować dźwięk tylko z rozdzielczością szesnastobitową, nie mówiąc już o tym, że wyjścia, w które są wyposażone, też pozostawiają wiele do życzenia. Będziesz mógł też wybrać mikrofon, który jest odpowiedni do Twojego głosu, czy też do pomieszczenia, w jakim nagrywasz, będziesz mógł zmieniać te mikrofony w razie potrzeby i tak dalej. Także to otwiera po prostu nowe możliwości.
Jeśli dużo podróżujesz, to pewnie docenisz, że ten interfejs jest malutki i leciutki, bez problemu zmieści się w każdej kabinówce. No ja niedawno pakowałem się właśnie na targi Superbooth, nie udało mi się dotrzeć, ale też nie udało mi się tam zmieścić interfejsu R M E, który był duży, ciężki. Zresztą miałem też obawy, że pogniecie się moja świeżo uprasowana koszula. E, także ten interfejs, dla tego interfejsu bez problemu znalazłem miejsce i na pewno nie pogniótłby mi ubrań, ponieważ waży tylko trzysta pięćdziesiąt gramów.
Także po stronie minusów chyba dwie tylko rzeczy bym zapisał. Umiarkowany, taki trochę zachowawczy poziom wzmocnienia dla tego wyjścia słuchawkowego. W przypadku innych interfejsów, które testowałem, ten zakres wzmocnienia był trochę większy, zatem nawet słuchawki o dużej oporności grały bardzo, bardzo głośno. Tutaj uzyskamy głośny sygnał, ale bez przesady. No i to samo dotyczy toru mikrofonowego. Tutaj to wzmocnienie według nieoficjalnych danych, które znalazłem, wynosi około czterdziestu czterech do czterdziestu pięciu decybeli.
E, to jest sporo, ale są interfejsy, które dają i sześćdziesiąt, i nawet więcej decybeli wzmocnienia, tak jak mój R M E chociażby. E, także no, ten sygnał nagrany przez mikrofon, przez niektóre mikrofony może być trochę cichszy, ale z tym też nie ma kłopotu, bo nawet jeżeli chcecie streamować, możecie ten sygnał sobie podbić za pomocą wtyczki w komputerze na żywo, e, albo możecie to zrobić w postprodukcji. Tak czy siak i tak zawsze warto rejestrować sygnał z mikrofonów <laughs> z nieco, z pewnym zapasem, żeby nie doszło po prostu do przesterowania. Przy tak niskim poziomie szumów własnych, jaki oferuje to urządzenie, to nie jest problem. Czasami żartujemy, że jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, ale faktycznie wydaje się, że firmie Native Instruments udało się stworzyć produkt, który no, zaspokoi potrzeby wielu różnych grup docelowych, także nie tylko e, początkujących, ale też profesjonalnych muzyków, osoby, które chcą wziąć coś małego ze sobą w trasę, podcasterów, dziennikarzy. E, no i biorąc pod uwagę naprawdę bogaty pakiet dołączonego oprogramowania, e, no to stawia ten interfejs no, w czołówce bardzo korzystna cena, moim zdaniem. Także po jednym kciuku dla każdego z tych interfejsów.